Przewodniczący Bydgoskiego Klubu Gazety Polskiej Krystian Klelichowski. Szanowni Państwo, niedługo minie rok od tej straszliwej tragedii, podczas której zginęło wiele wybitnych postaci naszego kraju. Oddajmy im godnie honor. Zapraszam wszystkich bydgoszczan 10 kwietnia o godzinie 11 na grób Aleksandra Fedorowicza, tłumacza prezydenta Lecha Kaczyńskiego, poległego w tejże katastrofie. Pomodlimy się tam chwilę, złożymy kwiaty, a następnie przemaszerujemy ulicami miasta. Niech każdy z nas zabierze ze sobą flagę, transparent czy inny symbol naszego kraju. Następnie weźmiemy udział we mszy prowadzonej przez biskupa Jana Tyrawę. Po nabożeństwie około godziny 13:30 odbędzie się jeszcze krótki wiec na Starym Rynku, podczas którego będziemy domagali się prawdy, wyjaśnienia skutków tejże katastrofy, podczas którego ułożymy kwietny krzyż.
Piekło tym razem było przygotowane z serwertem na pamięć i z Orwellem przeczytanym każdy szczegół tym razem dokładnie opracowany, telewizja kolorowa i przekaz czarno-biały. Czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal, kawałek po kawałku zaczęli nam otwierać to, o której wciąż tak głośno śpiewacie i mówicie, za którą tak niedawno oddawać szło się życie. Przyniósł wiosenny poranek nową bitwę o świadomość, gdy mordowano posłańców, którzy nieśli złą wiadomość, że nie można spać bez końca. Pergamina do karmiania już dawno ucichły strzały i nic więcej się nie stanie. Krwi było za mało, wstecznie wystarczyło, by zmienione w pustynię miejsce jeszcze raz ożyło, gdy wrócili do domów. Ci, co wyszli na ulicę, przeklęły ich latarnie, zapomniane szubienice. Pamiętaj mu zawsze prawdę, choć mówią, że to nie czas. Trudno mieć otwarte oczy, gdy w twarze wgryza się gaz. Wybór boli jak cios pałką i przygniata tak jak krzyż. Gardzisz sługami systemu, albo jesteś jednym z nich.
Pamiętaj mu zawsze prawdę, choć mówią, że to nie czas. Trudno mieć otwarte oczy, gdy w twarze wgryza się gaz. Wybór boli jak cios pałką i przygniata tak krzyż. Gardzisz sługami systemu, albo jesteś jednym z nich. Pamiętaj mu zawsze prawdę, choć mówią, że to nie czas. Trudno mieć otwarte oczy, gdy w twarze wgryza się gaz. Wybór boli jak cios pałką i przygniata tak krzyż. Gardzisz sługami systemu, albo jesteś jednym z nich.